Witam bardzo serdecznie, z tej strony Baloczi dla kanału WikiBR. W tym materiale zaprezentuję i omówię Daily Quest Receptura. Daily Quest Receptura, podobnie jak pamiątka, otrzymamy w talii, a dokładnie to w siedzibie pozostałych u Rajny. Zadanie polega na zebraniu składników do tytułowej receptury. Receptura jest na stworzenie mikstury, którą oczywiście stworzymy na końcu tego zadania i będziemy mogli ją wypić, co będzie równoznaczne z otrzymaniem nagród za wykonanie tego Daily Questu. Pierwszym zadaniem w tym Daily Questie jest odzyskanie samej receptury, bowiem ona gdzieś zaginęła w talii uniwersyteckiej, zatem idziemy ją znaleźć. Receptura znajduje się na jednym z regałów w zniszczonej bibliotece w talii uniwersyteckiej, dokładnie na tym regale. Klikamy na regał z książkami i w ten sposób zabierzemy recepturę. Po odebraniu receptury zmieni nam się etap zadania i wyświetlą się w nim składniki, które są potrzebne do stworzenia mikstury na podstawie tej receptury. Kolce drapieżnej rośliny możemy zdobyć z roślinopodobnych stworków, które pojawiają się nieopodal biblioteki. Po magiczną esencję z plazm i vortexów kierujemy się nieco bardziej w prawą stronę mapy, gdzie pojawiają się właśnie ci przeciwnicy, z których możemy zdobyć tę magiczną esencję. Ostatnim składnikiem jest chrząstka struchła, które możemy znaleźć w talii okupowanej. Dokładnie w tym miejscu. Po zebraniu wszystkich składników zmienia nam się etap zadania i możemy wracać do Rajny. Oddajemy recepturę i wszystkie składniki Rajnie, a ona wykona jedną z mikstur, bowiem możliwe są do wykonania trzy mikstury, a to jaką miksturę za pierwszym razem wykona nam Rajna jest zupełnie losowe. Otrzymaną miksturę możemy od razu wypić i dostać za to nagrodę lub ewentualnie ją wymienić, ale do tego potrzebne są dodatkowe składniki. Tutaj jak widzicie otrzymałem niebieską miksturę, czyli miksturę, której nie chcę wymieniać, bo ona daje doświadczenie dla driftów, na którym mi zależy, zatem wykonałem Daily Quest jeszcze raz, przy którym dostałem fioletową miksturę, która daje exp dla petów. I tę miksturę jak najbardziej będę chciał wymienić na niebieską miksturę. To jaki dodatkowy składnik potrzebny jest nam do wymiany, oczywiście podpowie nam Rajna w kwestii dialogowej, a ja, aby wymienić fioletową miksturę na niebieską, będę potrzebował dwóch magicznych esencji, które możemy znów pozyskać z plazm i vortexów. Gdy mamy już potrzebne składniki do wymiany mikstury, wracamy z powrotem do Rajny i wymieniamy miksturę na tą, której potrzebujemy. W tym przypadku wymieniam fioletową miksturę na niebieską miksturę. Gdy mamy już miksturę, której potrzebujemy, po prostu ją wypijamy i otrzymujemy nagrodę za Daily Quest. Nagrody za poszczególne mikstury prezentują się następująco. Czerwona mikstura da dla naszej postaci 150 tysięcy expa, fioletowa mikstura da dla naszego zwierzaka 100 tysięcy expa i niebieska mikstura da 800 expa dla naszych driftów. Są to oczywiście ilości bazowe, nie uwzględniające żadnych dodatkowych bonusów.
To będzie tyle, jeśli chodzi o ten Daily Quest. Po więcej informacji zapraszam na stronę wikibr.pl oraz na kanał YouTube WikiBR, a po nieco bardziej rozrywkowe materiały zapraszam na mój kanał YouTube, czyli Baloczi. Dziękuję za obejrzenie tego materiału i do zobaczenia w kolejnych filmach.